To jest przestrzeń większa, za szybą mamy przestrzeń non-Schengen. Schengen to wszystkie loty Europa, Unia Europejska, dodatkowo Szwajcaria i Norwegia, ci, którzy są w grupie schengenowskiej. Jak widzicie Państwo, są samolociki naklejone, a to jest samolocik Lublin R13.
R13.
Takie elementy typowo nasze, one będą powtarzały się kilkakrotnie w całym terminalu, w różnych przestrzeniach. To było, jak wiecie Państwo, prezes Krzowski jest pilotem, to jest jego, że powiem, pasja, bo wszyscy, którzy będą czekali na odlot samolotem, będą, że tak powiem, zachęceni do tego, żeby skorzystać z tak zwanych sklepów wolnocłowych. Tu jakaś miejsca na kafejkę, tam drzwi otwarte, VIP room oczywiście nie, przypominam, że to nie jest selekcja portu lotniczego, tylko selekcja droższych biletów, za które ludzie sobie kupują odpowiednie bilety, za które tam trafiają i mogą, że tak powiem, na bardziej miękkim miejscu poczekać na odlot samolotu. Kaplica jest, że tak powiem, mała, ale chyba wystarczająca i nie mieliśmy większego wyboru. Myślę, że nie będzie budziła ani w jedną stronę emocji, ani w drugą stronę emocji. No nie, nie, nie. Nie wszyscy zejdą. Państwo widzicie całą machinerię związaną z wymianą powietrza, ogrzewaniem, dostarczaniem wody.